No to witamy świętego Mikołaja. 3, 4.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu z mieszkańcami gminy Krynki. Przybyło wiele osób, bardzo się cieszymy, pomimo tej markotnej pogody, ale duch Bożego Narodzenia jest w nas i ta radość jest w nas. Te spotkania odbywają się już od kilku lat. Najpierw oczywiście tradycyjnie jest szopka, jest żłóbek, Maryja, jest Józef i dzieciątko, co jest najważniejsze przy Bożym Narodzeniu. Ale także są inne atrakcje dla mieszkańców, dla dzieci. Dzisiaj jest konkurs szopek, jest także poczęstunek skromny dla naszych mieszkańców w postaci pierogów tradycyjnych, jak również później spotkanie Wigilia Opłatek z osobami samotnymi zamieszkającymi teren naszej gminy. Cieszymy się bardzo z obecności wszystkich. Chcielibyśmy z tej okazji, jeżeli można, to bardzo podziękować naszym sponsorom, darczyńcom, dzięki którym te spotkania się odbywają, zarówno to tutaj, jak też to później spotkanie opłatkowe z osobami samotnymi. Jeszcze będzie też Mikołaj, bo nie może zabraknąć Mikołaja, także będą atrakcje również dla dzieci. Serdecznie wszystkich zapraszam do uczestnictwa i wszystkim mieszkańcom naszego powiatu sokólskiego życzę radosnych, zdrowych świąt. Cieszmy się z obecności naszej rodziny przy stole, naszych bliskich i znajomych. Wszystkiego dobrego na święta Bożego Narodzenia.